No to posłuchajcie, co znaczy okazja, jeśli chodzi o domy. Adosado, nowe. Wyrzucili ludzi, no to ci zrobili pewne delikatne szkody, które zaraz pokażę. Potężny dom w miejscowości Piles, bliziutko plaży Piles. Jedna z lepszych plaż. Tradycyjnie zaczynam od góry, gdzie są trzy pokoje, łazienka. I tutaj jak wyrzucali ludzi, pouszczerbiali schody. Nie ma problemu, bo inne rzeczy widzę są w miarę. Pierwsze piętro. Salon, balkon, rolety. Mega spokojna ulica. Miejsca parkingowe. Balkonik. Idziemy z drugiej strony. Jak już wspomniałem, łazienka z kabiną prysznicową. Kuchnia na pierwszym piętrze. Balkon drugi za kuchnią. Tu możemy suszyć bieliznę. Na dole mamy drugi taras. Pralnia, potężne klimatyzatory zostały. Cena 99 tysięcy euro. To jest prawdziwa okazja. Naprawdę coś ekstra. A na dole jeszcze nam dochodzi garaż i taki mały tarasik przed garażem z bramą wjazdową. Garaż jest tutaj ograniczony ścianą, ktoś ją dorobił, bo zaraz za nią mamy kolejną łazienkę. To już była trzecia. Mały pokoik. I jeszcze jeden pokoik przed tarasem. To łącznie nam robiło się chyba z 5-6 pokoi i swój własny taras. Możemy tu sobie strzelić jakiś mini basenik. 99 tysięcy. Piles. Koło Gandii. Mega, mega okazja, nowy dom. To jest coś fajnego. Czekam na zapytania pedro68@tlen.pl. Adosado w Piles. Pozdrawiam.